Przepis na mięciutkie kapuśniaczki, proszę bardzo. 20 g świeżych drożdży rozkruszamy do miski, zasypujemy jedną łyżeczką cukru. Mieszamy, aż drożdże zrobią się płynne. Następnie wlewamy 250 ml letniego mleka. Dodajemy 500 g mąki pszennej. Dodajemy jedno białko, kopiatą łyżkę śmietany oraz płaską łyżeczkę soli. Podane składniki wstępnie mieszamy do połączenia się. Na końcu wlewamy 100 ml oleju i kilka minut wyrabiamy ciasto do momentu, aż zrobi się bardzo elastyczne. Wyrobione ciasto odstawiamy na godzinę do wyrośnięcia, a ja w tym momencie będę odcedzała kapustę. Tutaj mam ugotowany kilogram kapusty, 100 g grzybów suszonych. Przygotowana kapusta ma mi wystarczyć na 10 krokietów oraz na kapuśniaczki z przygotowanej porcji ciasta. Jeżeli chcecie zrobić same kapuśniaczki, proszę użyć 500 g kapusty kiszonej i 50 g grzybów. Kapustę z grzybami gotowałam godzinę z dodatkiem ziela i liścia, później je trzeba wyjąć. Lekko przestudzoną odcisnęłam i teraz przepuszczam albo przez maszynkę na dużych oczkach, albo jeżeli po prostu nie chcecie przepuszczać przez maszynkę, trzeba ją posiekać. Do naszej posiekanej kapusty, bo ja część sobie przepuściłam przez maszynkę, część posiekałam, dodaję podsmażoną na maśle cebulę, doprawiam solą na smak, dodaję łyżeczkę czosnku granulowanego, 2-3 duże szczypty cukru, to wszystko w zależności od tego, jak kwaśną mamy kapustę. Doprawiamy pieprzem. Na koniec, żeby jeszcze farsz był zbity, dodaję 2-3 łyżki bułki tartej i wyrabiam farsz. Taki sam farsz oczywiście przygotowuję do pierogów. Często pytacie mnie na live, dlaczego mam tak zbity farsz. Właśnie dzięki bułce tartej. Ciasto mamy wyrośnięte, przekładam na stolnicę, dzielę na dwie części. Rozwałkowuję ciasto na grubość 5 mm. Wykrawam kółka szklanką. Wykrojone kółka solidnie uzupełniam farszem kapuścianym. Do połowy sklejam jak pieroga, a następnie w poprzek i robimy taki trójkąt. Układamy je na papierze do pieczenia na blaszce, smarujemy jednym żółtkiem roztrzepanym z 2 łyżkami mleka oraz szczyptą soli, posypujemy sezamem, pieczemy w 200 stopniach na złoty kolor i gotowe. Piękne, mięciuteńkie kapuśniaczki. Oczywiście można z tego ciasta zrobić również paszteciki.